Płyniemy, płyniemy. Maja, tutaj się uśmiechnij. Tata, uśmiechnij się. Maja płynie kajakiem. Płyniemy. Wszędzie. Wszyscy. Wszyscy płyną. Teraz z drugiej strony kajak. Maja. Tata. Proszę, Maja płynie. Maja wiosłuje. Płyniemy. Rzeką Wartą. Spływamy. 6 godzin w dół. Maja jest dzielna. Brawo, Maja! Brawo wszyscy! Uhu! Za nami ludzie. Przed nami ludzie. Piękna rzeka. 40 osób. 20 kajaków. Będziemy spać pod namiotem dzisiaj. Na karimatach, pod śpiworami, kiełbaski na noc. Co jeszcze będziemy robić, Maja? Mów.
Będziemy jeszcze kąpać się.
W rzece?
Tak. I
Co jeszcze będziemy robić? Mów tu Gabrysi, Andrzejkowi, Samancie, cioci Ginej. Tell them everything. What we gonna do? Say it in English. Maja, co będziemy robić?
we will like
We will what?
play around,
Play around. Okay, what else?
eat my favorite chips.
Okay.
And this is all what we should do, but we will see what we will do. But first, oh, we're coming back to something. So,
Say, powiedz hi, Semi, hi, Olivia.
hi Sammy, hi Olivia.
Powiedz cześć, Gabrysia, cześć, Zosia.
Cześć, Gabrysia, cześć.
Okej, buziaczki dla wszystkich.